Pies to nie kot.
Dobra, pies to nie kot, a więc ten mały drapieżnik, żbik czy kot libijski, jego bardzo dużym składnikiem jego diety były owady. Owad jest malutki, więc ile trzeba było złapać tych owadów, żeby się najeść?
Żeby się najeść.
I to nie było tak, że one wszystkie siedziały i czekały, mówiły, kocie, tutaj jest drugie danie. Nie, czy pierwsze danie. Tylko kot szedł, szedł, złap, zobaczył jednego żuczka, zjadł. Szedł, szedł, złapał szarańczaka, zjadł. Czasem mu się trafiła myszka, czasem upolował ptaka, ale to było dużo, dużo rzadziej, bo trudniej.
Bo trudniej.
Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Marta Stachowiak, córka.
Dorota Sumińska, mama. Witamy na naszym kanale Sumińska Zwierzę Ci się.
I na, na żądanie, w pewien sposób prośbę naszych kochanych widzów, zrobimy dzisiaj na temat tego, jak żywić.
Tak. Koty.
Dokładnie tak. Ja chciałam powiedzieć kota, a ty powiedziałaś koty i twoje było słowo, twoje było...
No tak, bo jednego kota też można, jak ktoś ma jednego.
Tak, no też można jednego, no właśnie. Więc jak żywić koty? Więc yy, zacznę od tego, że kot to nie pies.
Tak.
Chociaż pan Tym twierdzi, że kot czyli pies, pies czyli kot. Ale tak, ale to nie, kot to nie pies.
No ale to on tak przewrotnie właśnie.
Yy, w związku z czym musimy wiedzieć, że kot w natu- kiedyś był żbikiem, kotem libijskim, który był na własnym wikcie. Kot jest drobnym drapieżnikiem, niewielkim drapieżnikiem. W ogóle stoi tak okrakiem między zwierzętami uciekającymi, a zwierzętami goniącymi, bo raz goni, raz ucieka.
No tak.
No bo jest małym drapieżnikiem, więc goni tylko małe, ewentualnie małe ofiary.
Ale duże drapieżniki gonią.
Mogą gonić kota, o czym wiemy, jak psy potrafią gonić kota.
Ja tu jeszcze wtrącę drobną rzecz, ponieważ bardziej by pasowało, że pies to nie kot. Yy, zwłaszcza, że bardzo dużo osób, yy, mam nadzieję, że już nie, ale zgłaszało się wcześniej z takimi problemami jedzeniowymi psów i wychodziło na to, że psy dostają jeść kilka razy dziennie, a nie powinny.
Nie, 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 nie powinny.
Więc właśnie bardziej chodzi o to, że pies to nie kot.
Dobra, pies to nie kot, a więc ten mały drapieżnik, żbik czy kot libijski, jego bardzo dużym składnikiem jego diety były owady. Małe, owad jest malutki, więc ile trzeba było złapać tych owadów, żeby się najeść?
Żeby się najeść.
I to nie było tak, że one wszystkie siedziały i czekały, mówiły, kocie, tutaj jest drugie danie. Nie, czy pierwsze danie. Tylko kot szedł, szedł, złap, zobaczył jednego żuczka, zjadł. Szedł, szedł, złapał szarańczaka, zjadł. Czasem mu się trafiła myszka, czasem upolował ptaka, ale to było dużo, dużo rzadziej, bo trudniej, aniżeli owady i mniej więcej drobne, różne, takie bardzo drobne zwierzęta.
Bo trudniej.
Więc jego przemiana materii, przewód pokarmowy dostosowały się do jedzenia po troszeczku bardzo często. Czy wiesz, ktoś obserwował, ile razy kot, zdrowy kot potrafi podejść do miski na dobę?
Podejrzewam, że ponad dwadzieścia spokojnie.
Jaki jest... Tak, i ten, to, to absolutnie, bo to różne koty były obserwowane i, i ten zwycięzca trzydzieści razy na dobę podchodził do miski i brał sobie po troszeczkę.
No ładnie. Z czego połowę w nocy.
Z czego połowę w nocy oczywiście. Bo no właśnie, kot oprócz tego, że w dzień jest aktywny i chętnie poluje, był kiedyś jako żbik czy kot libijski, jego główny okres aktywności to było wtedy, kiedy robiło się ciemno. Wiesz dlaczego?
Podejrzewam, że wtedy jest bezpieczniej.
A no właśnie, można się skryć w ciemności, a poza tym większość dużych drapieżników idzie wtedy spać. Więc wtedy małe drapieżniki wychodzą na łowy. Dlatego nasze koty domowe, zostało im to i one bardzo chętnie w nocy są aktywne, co nie zawsze sprzyja naszemu wypoczynkowi. Ale teraz to pomińmy. Więc tyle razy kot potrafi podchodzić do miski i brać sobie po odrobince. I to jest jedyne chyba zwierzę, kot, w jakiego przypadku ja się godzę na suchą karmę, bo to jest jedyne jedzenie, znaczy substancja jadalna, umówmy się, nie jedzenie, tylko substancja jadalna, która co prawda nie jest owadem, ale się nie zepsuje.
Nie psuje.
Ano właśnie.
Mhm.
Nie wyschnie, nie, nie, nie straci swoich wartości, nie zacznie się psuć. Więc w tym przypadku y, sucha karma się sprawdza, bo to jest ta dyżurna miska, y, z której kot zawsze może sobie skubnąć troszeczkę. Jaka sucha karma? Proszę Państwa, niewymyślne karmy. Trzeba znaleźć, ja nie mogę niestety reklamować jeszcze, a może kiedyś tak będę mogła, to powiem jaka, a dokładnie, ale teraz powiem tyle, że ma być to karma bytowa lub karma dla seniorów, która oszczędza nerki, dlatego że kot nie będzie tylko na tej karmie, bo to byłoby bardzo niezdrowe. To jest jako ten, ta dyżurna karma. Więc najlepsze są takie karmy, które są bytowe, lepiej dla seniorów, oszczędzające nerki, niewymyślne, żeby kot jadł naprawdę z głodu, a nie z łakomstwa. I wielka prośba, niech to nie będą karmy suche, takie popularne, które można kupować w supermarketach. Bo one oczywiście, one, no jak ktoś ma umrzeć z głodu, to lepiej, żeby to zjadł niż umarł. Ale jeżeli mamy kota, kilka kotów w domu, to, to niech to będzie lepszej jakości, choć co do jakości gotowych karm, no to znacie Państwo moje zdanie, one wszystkie są żywnością wielokrotnie przetworzoną. A więc mamy dyżurną miskę, z której kot może skorzystać całą dobę na okrągło. I poza tym, poza tym kot, który jest bezwzględnym drapież-, drapieżnikiem.
A co poza tym?
Wiesz, na czym polega bezwzględny drapieżnik? Nie na tym, że jest bezwzględny w stosunku do swojej, no nie powiem, bezwzględnym mięsożercą.
Bezwzględnym? No, <clears throat> w sensie okrucieństwa w stosunku do swojej ofiary.
O.
Bezwzględnym mięsożercą, czyli Je w, w zasadzie wyłącznie produkty pochodzenia odzwierzęcego.
A właśnie, i tu jest kłopot z kotami chorymi, na przykład na nerki, ale to, to pomińmy. W związku z czym jedzenie dla kota, kot się nie obędzie bez jedzenia pochodzenia zwierzęcego. Tak jak pies może, ba-, można mu bardzo ograniczyć na przykład mięso. Pies może jako, jako wegetarianin przeżyć zupełnie zdrowo, jeżeli zamiast mięsa będzie jadł biały ser, jajka.
Sery, jajka.
Natomiast jeżeli chodzi o kota, to nie. Więc kot powinien jadać jak najróżniejsze, jak najróżniejsze potrawy pochodzenia zwierzęcego. Oczywiście puszki nam ułatwiają sprawę, jeżeli mamy kilka kotów, bo to też nie sposób, kiedy one przychodzą i mówią poproszę, za każdym razem nakładać coś specjalnie przygotowanego.
Mhm.
Ale oprócz tego zawsze mówię opiekunom kotów, kot może jeść resztki z pańskiego stołu, wszystkie te, które dalibyśmy rocznemu dziecku. Może, plus surowe mięso. Ja jestem zwolenniczką mięsa indyczego dla kotów. Sama, jak wiecie, ja nie jem, nie jem produktów pochodzenia zwierzęcego poza jajkami, tylko to jem, a reszty nie jem. Natomiast kot musi i co prawda jest bezwzględnym mięsożercą, ale może i powinien jadać również takie jedzenie, w którym jest błonnik, bo to bardzo dobrze wpływa na jego przewód pokarmowy. Skąd dziki kot wziąłby takie jedzenie? Bardzo prosta sprawa. Myszy jedzą pokarm roślinny. Mnóstwo małych zwierzątek, które są łapane przez kota, je pokarm roślinny i ten pokarm roślinny jest w ich przewodach pokarmowych. A kot zjada z wkładem, <laughs> więc z sałatką od razu.
Z sałatką od razu.
Dlatego możemy kotu proponować łagodną zupę, którą jemy. Koty niektóre bardzo lubią ludzkie zupy i bardzo chętnie próbują. Możemy się podzielić z kotem na przykład jakąś nie, niedoprawioną na ostro jajecznicą. Można mu proponować biały ser. Koty bardzo lubią pire ziemniaczane, kiedy ono, ono jest z, z, z masłem.
Z masełkiem pewnie. Mhm.
Bardzo chętnie to jedzą. Mają bardzo różne upodobania smakowe i pamiętajmy, że wszystko to z naszego talerza, co dalibyśmy rocznemu dziecku, możemy zaproponować kotu. Od razu zaznaczam, kot bardzo chętnie będzie jadł z naszego talerza, jeżeli to samo włożymy mu do jego miseczki, może być gorzej, <laughs> może być gorzej, choć, choć różnie bywa.
To już nie chętnie.
Bardzo chętnie koty jadają takie, taki nabiał jak jogurt, kefir, śmietankę, dziesiątkę. Bardziej tłustą będą jadły chętniej, tylko wtedy bardzo łatwo nadwagę, więc niech to będzie śmietanka dziesiątka.
Może być to surowe żółtko, bardzo zdrowe żółtko jaja kurzego, a już taki cymes dla kota to jest, jeżeli tą śmietankę dziesiątkę pomieszamy z żółtkiem, to jest pyszne.
Z żółteczkiem, tak.
Proszę pamiętać, że nie wolno dawać surowego białka, tak samo jak psom, tak i kotom. Yy, one gotowanego jajka nie, koty nie, nie lubią, psy lubią, koty nie. A więc surowe żółt, samo żółtko rozmieszane ze śmietanką. No i, i, a, i ryba. Ryba zawsze morska, zawsze bez ości i zawsze gotowana. Nie wolno dawać surowej ryby. Nie dawać ryby wędzonej, której nie dalibyśmy rocznemu dziecku, prawda? Więc y, takich rzeczy nie, ale y, gotowana y, morska ryba bez ości jak najbardziej. Proszę kotom nie podawać podrobów. Y, ja już o tym mówiłam w przypadku psów, ale to się sprawdza dokładnie tak samo w przypadku kotów. I ja wiem, że koty bardzo lubią wątrobę, ale można tym naprawdę bardzo skrzywdzić zarówno psa, jak i kota, więc jeżeli jakieś podroby, to nie częściej niż raz na miesiąc. Raz na miesiąc nic się nie stanie, ale częściej absolutnie nie.
To powiedz jeszcze o mleku, które jest kością niezgody wśród opiekunów kotów. I zawsze było.
Na temat mleka, na temat mleka, proszę Państwa, powstawało już bardzo wiele teorii. Ja jeszcze do niedawna pamiętam, ja sama nie jem mleka, od razu uprzedzam, ani mlecznych przetworów, ponieważ bardzo kocham krowy, ale było, takie były reklamy w telewizji, no nie dalej jak dziesięć lat temu.
Tak, pij mleko, będziesz wielki.
Będziesz wielki, pij mleko, będziesz wielki. Teraz nagle mówi się, że mleka nie należy dorośli, bo to jest tak, taka fala.
Nie należy, nie wolno.
Nie wolno pić, bo nie jesteśmy już oseskami i to mleko i ta laktoza, to wszystko nam szkodzi i to jest bardzo niezdrowe. Ja się z tym nie zgodzę, absolutnie. Naprawdę tak nie jest. Teraz wszyscy są na laktozę poza tym uczuleni.
Tak.
Kiedyś w ogóle nikt o tym nie słyszał. No, ja szanuję tego, kto naprawdę jest uczulony.
Ale uczulonych naprawdę jest ułamek y, populacji, może nie procenta.
Tak. Natomiast powiem, niektóre koty bardzo lubią krowie mleko. Są koty, które nie radzą sobie z zawartą w krowim mleku laktozą. I u tych kotów po mleku możemy obserwować biegunkę. I albo możemy tego mleka nie dawać, albo możemy kupić mleko bez laktozy, albo możemy kota nauczyć pić mleko. Jak to zrobić? Takie normalne mleko krowie. Dawać kotu najpierw jedną kropelkę dziennie, potem dwie kropelki dziennie, potem trzy kropelki dziennie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I bardzo stopniowo, aż jego przewód pokarmowy nauczy się rozkładać laktozę i nie będzie kłopotów.
Aż się nauczy.
I zupełnie spokojnie, jeżeli kot lubi pić mleko, może pić mleko, mleko krowie. Natomiast jeżeli chodzi właśnie o laktozę, w przypadku kotów i nie tylko kotów, to mleko, które uległo zakwaszeniu, a to są jogurty, kefiry, sery, maślanki, to tam już tej laktozy nie ma.
Maślanki.
I nawet koty, które mają jakieś perturbacje żołądkowe po mleku słodkim, mogą coś takiego, coś takiego pić, jeść, no bo niektóre są jogurty gęste, koty bardzo chętnie, biały ser bardzo, bardzo chętnie niektóre jedzą. Naprawdę z kotem jest pod względem pokarmowym dużo trudniej niż z psem, bo koty są wybredne. Kotom się nudzi jedzenie.
Mhm.
Kotom trzeba zmieniać jedzenie. Nie można, nie można dawać ciągle tego samego. Ja oczywiście mówię o kotach, o które dbamy, nie o kotach tak wygłodzonych, że zjedzą wszystko i w każdej prawie ilości.
Że zjedzą wszystko, tak.
Tylko mówię o normalnych, zadbanych kotach, o które mamy dbać. Więc to jedzenie no, trzeba zmieniać, nawet jeżeli dajemy dobrej jakości puszki, bo oprócz tego nie zawsze starczy czasu, żeby przygotować kotu jedzenie, nie zawsze sami sobie zdążamy przygotować, to, to też niech to nie będą puszki najgorszej jakości, tylko, tylko też trzeba je zmieniać, bo dzisiaj będę jadł tę, a jutro będę jadł tamtą, prawda, bo
Są i koty, które jedzą wyłącznie puszki dosmaczane odpowiednio i nigdy tego nie zmieniają. Ja patrzę na swojego, ale mówię, co kot to chyba i gust inny.
ta, i też to, to bardzo wiele zależy od tego, yy, dieta kocia bardzo zależy od tego, czego kot był nauczony w swoim dzieciństwie, czyli w kocięctwie. Jeżeli kota nauczymy od kociaka jeść różne pokarmy, to mu tak zostanie.
Mm.
Natomiast kot, który był skazany tylko na jeden rodzaj jedzenia, potem w ogóle nie wie, co z tym zrobić.
Z moim kotem udało się tyle tylko, że zaczął jeść mokrą karmę, ponieważ przez pierwsze trzynaście lat swojego życia jadł wyłącznie suchą, wyłącznie jednej marki i jednego smaku. Więc podejrzewam, że jadł wyłącznie...
No to wyjątkowo niewybredny.
Yy,
Wyjątkowo niewybredny.
nie miał innego wyjścia, podejrzewam. No.
Pewnie tak.
Wszedł w relacje z opiekunami poprzednimi i nie miał wyboru, a musiał coś jeść.
Nie było to na, nie było... Tak.
Także skończyło się na karmie mokrej i on nie wychodzi poza to. Na widok mleka popatrzył na mnie z wyrzutem.
A mięso surowe?
Próbowałam wszystkiego.
Nie.
Nie ma takiej możliwości.
Nie, no u mnie, moje koty jest ich dużo i też nie wszystkie lubią mięso. Jedne lubią gotowane, inne lubią y, surowe. Mamy jednego takiego, który lubi absolutnie wszystko, ma na imię Kolombo i on, on je, on lubi, on je wszystko.
Tak. I Kolombo wyżera z talerzy wszystko, co zobaczy.
Zresztą wygląda, wygląda dokładnie tak.
I wypija. Tak.
O, tutaj leży, możesz Kolusia pokazać od razu.
Kolusiu, chodź kochanie. Czy będzie widać piękny różowy brzuszek?
Kolusiu, pokaż się, jak wyglądasz. Koluś, Koluś jest,
O, jaki ty jesteś ciężki, chłopie.
Koluś jest bardzo ciężki, choć nie jest dużym kotem, ale Koluś lubi wszystko.
Koluś lubi wszystko i ma etat bardzo porządny. Nie wiem, czy to widać. Może, Kolusiu, na stół wejdziesz.
Wejdź na stół, kochanie, o.
Chodź, kochanie.
To jest właśnie Kolunio, który lubi wszystko, proszę Państwa. Może chciał się napić wody z Coca-Colą troszkę, ale nie jest zupełnie wybredny i, i w nieograniczonych ilościach jadłby wszystko i czuje się na szczęście dobrze, chociaż już, już ma swoje lata też.
Jaki brzuszku ty.
E, I życzymy wszystkim takiego kota, który lubi wszystko, bo jego karmienie jest bardzo łatwe, ale to jest ewenement. I trzeba się nauczyć, że kotu trzeba stosować y, różne menu, różnorodną dietę.
Różnorodną die- nie, dietę nie powinno się mówić, bo dieta sugeruje od razu jakieś problemy z odżywianiem.
Nie, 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 no różno, różnorodne jedzenie, różnorodne menu.
Różnorodne menu.
Oczywiście ograniczając się, bo jeżeli chodzi o suchą karmę, to ja myślę, że kotu może właśnie przypomina to żuczki i koty się przyzwyczajają do jednego rodzaju karmy, tylko pamiętajcie Państwo, żeby zawsze kot dostawał tą karmę nie taką, żeby jadł z łakomstwa, tylko żeby jadł wtedy, kiedy jest naprawdę głodny, a więc bytowe, a jeszcze lepiej dla seniorów, dobrych, dobrych, dobrej firmy.
A możliwe. Z łakomstwa.
Można znaleźć, mogę dla ułatwienia podać, że ta firma jest, zaczyna się na J, którą ja polecam i to jest J Senior i <laughs> J Senior,
J senior. Senior, a dlatego senior, że jest tam dużo mniej tych wszystkich substancji odżywczych, które obciążają.
które obciążają nerki, które obciążają nerki, a ponieważ moje koty jedzą bardzo różne rzeczy poza tym, bo to jest tylko ta dokarmiaczka.
Mm.
Jeżeli w nocy nie, nie, no nie będę wstawać i, i, i śpię w nocy, no to one zawsze mogą y, sobie chrupnąć i chrupią y, bardzo chętnie. A oprócz tego jedzą bardzo różne rzeczy i tylko na koniec, bo już chyba czasu mamy niewiele, powiem, że no, pamiętasz Unka na pewno, więc u nas był kot, który bardzo lubił gotowane buraki.
Tak, czas nam się kończy. No pewnie.
Jak gotowałam psom buraki, to jak ostygły, to on po prostu stawał nad garnkiem i tak pełną buzią się wgryzał w burak.
Wgryzał się w te buraki, tak.
Tak po prostu bardzo lubił i jak wiecie, mówi się, że koty nie mają receptorów słodkiego smaku. Ja się z tym nie zgodzę, bo niektóre nie mają w ogóle, a niektóre trochę mają, ponieważ Unek przepadał za lukrem.
Oj, nie, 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 nie.
Co to jest? Tam nie ma tłuszczu. Lukier to jest cukier i sok z cytryny.
Cukier i sok z cytryny.
I to jest lukier. Jak, jak się stanęło ciasto na stole pokryte lukrem, to było sto procent pewności, że za dziesięć minut nie będzie śladu lukru, bo Unek przychodził i zlizywał cały lukier i nawet nie przeszkadzała mu skórka pomarańczowa.
Nie będzie lukru.
Więc yy, yy, ale lukier nie jest kwaśny, jest słodki.
Może on lubił kwaśne po prostu. No jest słodko kwaśny.
No jest słodko-kwaśny, ale właśnie lukier,
Chyba że jest to tani lukier z wodą zamiast soku z cytryny. No,
yy, nie mam pojęcia, wiem, że każdy lukier... A, jeszcze jedna rzecz. I Unek bardzo lubił sos vinaigrette. Jak stanęła miska z sałatą z sosem vinaigrette, to on wskakiwał na stół i zlizywał z sałaty.
no to, to masz odpowiedź, bo sos vinaigrette przecież jest bardzo kwaśny.
Jest, jest kwaśny i zlizywał ten sos. Więc tak dziwne upodobania smakowe mają koty, że naprawdę obserwujmy je, a będziemy dużo więcej o nich wiedzieć. No i karmmy dobrze, czyli nie tyle na żądanie, tylko na każdą zachciankę.
Czyli rozbestwiajmy.
Tak.
I tym optymistycznym akcentem kończymy.
I co, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy i do zobaczenia za tydzień.
Do zobaczenia.
Uwaga, krótka reklama. Książki Doroty Sumińskiej, wydane przez Wydawnictwo Literackie, możesz kupić przez internet w promocyjnych cenach. Zapraszamy. w w w kropka zwierzę ci się kropka p l łamane przez ksiaski.